Wiem, że wiele osób, może i Ty, nie może dotrzeć na te spotkania kobiece czy inne tutaj, które odbywają się w przestrzeni wzrostu, bo macie po prostu daleko do tego miejsca i na taki jeden wieczór ciężko jest tutaj przybyć, więc chcę przypomnieć i zapowiedzieć też, że na horyzoncie kolejne propozycje, które są też online. Jedną z nich jest kurs dla kobiet, który będzie w formie online, ale też na żywo tutaj można z niego korzystać. Jestem, byłam, będę. To jest droga inspirowana kobietami biblijnymi, ich historiami, ale nie tylko. Będą też wątki logoterapii i wątki po prostu naszego rozwoju, naszego spojrzenia na nasze życie, na naszą codzienność, na nasze wczoraj, na nasze jutro. Inną propozycją online jest grupa warsztatowo-mentoringowa w cyklu Piękna. Zapraszam te osoby, które chciałyby skorzystać właśnie z tego programu, ale nie mogą tu dotrzeć 24 maja. No to ruszamy z taką grupą, w której będziemy się spotykać co tydzień i też indywidualnie, żeby wejść głębiej w temat naszego cyklu, piękna cyklu, mądrości tego, co się dzieje w naszym ciele, żeby być bliżej siebie, żeby też umieć żyć w zgodzie właśnie ze swoim rytmem. To też propozycja, do której zapraszam.